Paweł, Paweł, Paweł! Wszyscy, szybko! Uwaga! Jezus Maria, czemu oni strzelają? Co to jest? Paweł! Paweł, co to się... Co się... Dobra, nieważne! Uciekamy szybko!
Czekaj.
Już! Matko Boska, szybko! Ania!
Czekam, no.
Wszystko dobrze?
Czemu te trupy muszą tu być?
Dobra, Ania, spokojnie, jesteś? Wszystko okej? Tak? Poczekaj, poczekaj, nie wchodź. Spokojnie, spokojnie. Matko Boska.
Ej, bo strzelają na nas.
Paweł! Gdzie jest Oliwier? Gdzie jest Oliwier?
Oliwier!
Jestem, Jezu, spadłem po
O.
Dobra, słuchajcie, słuchajcie.
most.
Pokaż tą książkę. Pokaż.
Już.
Ej, może lepiej wchodźmy na górę. Nie, niech nie padnie.
Tak, wejdźmy.
Dobra.
Chodźcie na górę, chodźcie, chodźcie.
Przyśpiewują.
Dawaj, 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 dawaj na górę, dawaj na górę.
Wiedziałem, że to nie jest pomysł.
Co to się stało? Boże święty.
Wiedziałem, że to nie jest dobry pomysł, żeby im zaufać.
Właśnie nie.
Czekajcie. Nie ma ich na moście już, nie ma ich na moście.
A przynajmniej to.
No.
Dobra, Paweł, to przeczytaj tą książkę.
Dobra. Napotkany został wędrowiec, co wziął ze sobą sto owiec. Następnego dnia niestety ich brak, co niesie ze sobą wrak. Wybraniec prowadził lud, co wybudował im natrzaniec. Dał im władzę, obozów osiem, a oni wyrwali się z wielkim pokłosiem. Wielki obóz powstał na łące, gdzie kwiaty są kwitnące. Wież w nim jest cztery i każdy jest tym szczery.
A to przypadkiem nie jest kawałek tego kodu? Chyba uda się to jakoś rozszyfrować coś?
Czekaj, sprawdz, sprawdzę to, czekaj. Czekaj, bo brak. Co może brak oznaczać?
Ej, bo mamy problem mały.
Brak może oznaczać zero, nie?
No chyba tak, co?
Czekaj.
Bo tak trochę Oliwier jest chyba przeziębiony, czy coś w tym stylu.
Wszystko w porządku?
Oliwier?
Wiem, że w wodę wpadłem, spadając z, z mostu.
Dobra, yy, yy,
Dobra.
To może poszli pojedzie tylko.
Ogólnie uważam, że brak oznacza zero. Tu mamy potem osiem.
Zero?
Tak, może być brak, że oznacza zero.
Czekaj, no to może to jest ten kod, czekaj.
Potem mamy
Zero, tak?
osiem obozów
Zero, osiem, tak.
i cztery wieże, czyli jakby jest zero osiem cztery.
Czyli mamy t- chyba cały kod. dziewięć cyfr, siedem, dwa, dziewięć, jeden, jeden, trzy, zero, osiem, cztery.
Może to jest to.
Ewidentnie.
Do tego laboratorium.
Ale też jeszcze nie czytaliśmy książki tej o... co dostaliśmy od tego, tego faceta. Ja ją tu mam całą.
Ja chyba, tak? To, to, to może Paweł przeczytasz, czy...
No, mogę zobaczyć, co tam zostaliście, bo nie wiem w sumie. Janusz. Civictus Morierus. Rodzaj mutant. Z legend jest opisywany jako potwór mieszkający w jaskiniach. Ma on duże oczy, a jego szczęka potrafi rozciągnąć się do niewyobrażalnych rozmiarów. W zależności od terenu, na jakim się znajduje, jego ciało potrafi się dostosować. Choć z zapisków średniowiecznych nie ma za dużo informacji, ponieważ zostały albo spalone, albo stracone, to są jednak notatki z przekładów, jednak tym nie można ufać. W nowożytności ludzie często nie wybywali na wyspie, choć i tak sporo ona miała mieszkańców. Ostatni zapisek o owym potworze pochodzi z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
O Jezu. Ech, moje plecy, Boże. Ech, mam nadzieję, że wam się dobrze spało. Ja spałem na ziemi.
Daj mi dalej spać.
No, cześć Paweł. Ech, Co?
Cześć, słuchaj, ja tutaj postanowiłem przeszukać tego dowódcę i powiem ci, że znalazłem nożyk na,
Aha. Na zdrowie!
na zdrowie.
Na zdrowie.
Znalazłem nożyk.
Nożyk.
Tak, znalazłem od niego nożyk, miał schowany tam w swoim, w swojej kurtce.
Mhm, mhm. Dobra, to, to, to dobrze. E, Słuchajcie, mamy ten kod. Ma, mamy kod, możemy to chyba do tego laboratorium, nie? Zobaczcie, Paweł, zobacz, ja zapisałem.
Dobra, pokaż mi to.
Mamy...
Hmm. Hmm. No nie wiem, czy to jest w ogóle w sumie ten kod, wiesz? W sensie, czy w takiej kolejności, bo to może być w kombinacji, że jak, jak masz trzy, trzy części kodu, to może być dziewięć kombinacji, nie?
A, rzeczywiście masz rację. No ale dobra, musimy sprawdzić, nie? Bez tego, jak nie spróbujemy, to nie, nie, nie dowiemy się.
No.
Dobra, daj, daj.
Weź to trzymaj teraz.
Dobra, dobra, dzięki. A, e, wszystko okej? Bo ty jakoś inaczej wyglądasz.
E, ale wie, wiecie co?
A.
Oprócz tego, że trzyma się ode mnie z daleka, jakoś dam radę. Mam suche ciuchy.
Aha.
Będzie... Git.
No dobra, ale mam nadzieję, że ci będzie lepiej. Słuchajcie, to, to, to pójdźmy, ktoś zna, pamiętacie drogę?
A, dam radę.
To było koło tej latarni, nie?
To było tak, to trzeba przejść obok tej latarni.
Dobra, dobra, to chodźmy, to chodźmy. Chodźcie, chodźcie, spokojnie. Ty, ty, ty trzymaj się z tyłu lepiej, Oliwier.
Uwaga.
Dobra.
Nie trzeba mi mówić.
Kolejny dzień tutaj, Jezusie.
Ostrożnie, ostrożnie.
A ty, ty idziesz przodem, Paweł, bo ty masz... E... O.
Nożyk i łuk.
To pota... O, tam jest ta latarnia.
Czysto. Dobra, możemy iść w stronę latarni. Uwaga tylko pod nogi.
O.
Nie, no znowu góry, no nie.
A ja coś czuję, że będziemy jeszcze dużo tutaj w górach przez to, na tej całej wyspie. Coś czuję, że sporo na rzeczy ten czeka jeszcze.
O jest.
Dopóki kiedy mapy nie znaleź...
Dużo kości połamie.
Dopóki kiedy nie znaleziemy mapy, to nie ma co myśleć o tym.
No no właśnie, nie mamy mapy nawet nic, no. Jak to jest możliwe?
Ach.
Nikt tu nie ma mapy?
Na zdrowie!
Żyją tutaj.
Dzięki, dzięki. Nie zwracajcie na mnie uwagi.
Dobra, dobra.
Tylko teraz jak tam wejść?
To jest po prawej będzie, nie? Tak bardziej, tak?
Po prawej, po prawej. Nie będzie, nie będzie w stronę tego, nie będzie w stronę latarni morskiej.
Okej, okej. Aha, aha.
Przejdziemy przez ten las. I tu na prawo zaraz skręcimy. Ale dziurska.
A jak wam się spało?
Dobrze. Wręcz bym powiedziała, że bardzo dobrze.
A co to ja już dwie godziny przed wami
Bardzo dobrze. No
Wygodne było.
wstałem.
wiem, spałaś na łóżku, nie? A ja na drewnie.
Ale no wygodny był.
O, mamy.
Tak? To jest tutaj?
Jest, tak. Dobra.
Dobra, to, to co po, po, podaję, pogadaję kod.
Hm. Dobra.
Dobra, po, dobra, to, to, to. siedem, dwa, dziewięć,
Dobra. Siedem, dwa, dziewięć,
jeden, jeden, trzy,
jeden, jeden, trzy,
zero, zero, cztery.
zero, zero, cztery.
E, przepraszam, przepraszam. zero, osiem, cztery. osiem, zero, osiem.
Nie działa.
No, Paweł. Dobra. Jeszcze, jeszcze.
To nie moja wina, że mi tak dyktujesz.
Jeszcze raz, przepraszam. siedem, dwa, dziewięć,
Siedem, dwa, dziewięć,
jeden, jeden, trzy,
jeden, jeden, trzy,
zero, osiem, cztery.
zero, osiem, cztery. Hej!
Otwarte.
O!
Kurde, co jest?
O!
Czekaj. Nie,
Jestem,
Paweł!
bo to jest ten sam kod.
jestem w środku. Halo?
Dobra, to...
Może Mateusz?
Ja cię słyszę tam.
Tak?
Tak, ja cię słyszę.
Strasznie tu chłodno.
Dobra. No, co się dziwisz, jak jest taki ten?
O, o.
Dobra, podać jeszcze raz ten kod?
Nie dam radę tutaj, w, w to go wpiszę, więc tam możesz iść na spokojnie.
Dobra. Dobra. Okej.
O, idziecie, dobra. Halo?
No jestem.
Jaki był kod, żeby Oliwierowi wpisać?
A czemu on nie wszedł?
Bo nie zdążył.
Eee, no się może nie martwcie, może zostanę.
Nie, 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 wchodzi z nami.
Nie.
Tylko tu jest trochę chłodno, czujecie?
No, tak trochę zimno, ale
Zim. Co poradzimy?
Dobra, dobra.
Chodź.
jakby, no co poradzić, jak to jest tak szczerze w skale i jakby to powiedzieć, to jest jakby laboratorium, wiesz, opuszczone.
Czekajcie, czekajcie, no spokojnie. O Boże.
Oliwier, chodź.
Co się tu stało?
A, a, a co?
Matko Boska, gdzie my jesteśmy? Co to za miejsce?
Nie wiem właśnie.
Właśnie nie, nie wiem, ale to wygląda, jakby było mocno opuszczałe, jakby te coś tutaj tak upadło, no.
To... Mateusz, mam pomysł, bo jest to dość...
Aha. Spokojnie, weź się przesuń trochę, bo tak chwiejesz się troszeczkę.
O! Bo jest tutaj jest dziura, no to już widzę dlaczego. Słuchaj, ja mam pomysł taki, skoro to jest taki duży kompleks. Na zdrowie. W każdym razie ja polecałbym się rozdzielić na, na dwie grupy i po dwie osoby.
Okej. To, to, to mam pomysł.
Yy, I...
Ania idzie z Oliwierem, ja idę z tobą.
No dobra, no to tak zrobię wszystko ten.
Pójdziemy na dwa korytarze. Na dwa korytarze pójdziemy. My idziemy, Paweł, tam, w tamtą stronę, w prawo.
Dobra.
A później wszyscy się spotkamy w recepcji, bo to chyba można tak nazwać.
Tylko czekaj, dam im broń.
Chyba.
Czekaj jeszcze raz, kto z kim idzie, bo nie usłyszałam.
Ty idziesz z Oliwierem. Tam, w tamtą stronę, w lewo.
No okej.
Jasne.
Nie Jezu, nie narzekaj.
No i trzymajcie się.
Dobra, to...
Trzymajcie się i, się i ten. Jak coś znajdziecie, to krzyczcie.
Jasne.
Zobacz, Paweł, tutaj jest jakieś przejście z kodem, czy tam z kartą chyba. Widzisz?
To jest terminal na kartę.
Aha. No dobra, zobaczmy, co tu jest. O, pierwsze, pierwsze biuro jakieś.
Ciemno jak cholera, tyle ci mogę powiedzieć.
Co jest?
Ciemno jak cholera.
No ciemno i zimno. Okej. Prądu nie ma, nic nie działa. Jest książka.
Ej, chłopaki, chłopaki, bo mamy tam jakąś wielką serwerownię, jakby to powiedzieć.
Mapa. Tak? Co jest? Serwerownia?
Serwerownię?
No.
Hmm.
Ale przestarzały
Hmm.
Nie ma prądu.
sprzęt.
Hmm.
Właśnie widzę.
Ale zobacz, chyba jest prąd, bo to tak miga.
Właśnie.
Ser, serwer, serwer jakby jest utrzymany. Jakby to są ostatki prądu prawdopodobnie.
Jakby serwery działały, ale reszta nie.
Czy to awaryjne?
Dobra, to, to później się zgadamy.
Hmm.
Na razie, chodź Paweł, bo ja znalazłem książkę.
Dość dziwne. Trzeba przeszukać.
Znalazłem książkę, Paweł. Zobacz, przeczytaj.
Książka?
Hmm. Wpis z notatnika personelu pomocniczego. Wpis dwa kropka cztery. Nie wiem już, czy to tylko zmęczenie, czy coś się naprawdę zmienia. Atmosfera tutaj gęstnieje. Ludzie robią się wrażliwi, wycofani. Niektórzy nie odzywają się całymi dniami. Wczoraj próbowałem zagadać do Toma, tego z działu recepcji. Patrzył się na mnie, jakby mnie poznawał. Jakby pierwszy raz mnie widział. A przecież widujemy się praktycznie codziennie. Zauważyłem też, że znika jedzenie. Nie jakieś całe zapasy, tylko pojedyncze rzeczy. Niby drobiazgi, ale kiedy próbujesz to zgłosić, to wszyscy nagle zaczynają się uśmiechać, jakbyś był śmieszny. W dodatku słyszałem, że Sanderson planuje zrobić jakiś test z, jak- z jakiegoś projektu. Phage? Jakoś tak. Tak wiem, podsłuchałem, a nie mogę. Ale co ja mam tu do roboty? Tutaj jeszcze na końcu dziennika, mogę tak to w sumie powiedzieć, bo to, to jest wpis. Jest tylko litera E, ale co ona może oznaczać, nie wiem.
Brzmi ciekawie, muszę przyznać.
Dość dziwne.
Brzmi ciekawie. Dobra, za, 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 zachowam to.
A właśnie, nie sprawdzaliśmy recepcji, czekaj.
Ale tu na końcu, bo mieliśmy się...
Co się stało?
Ratunku!
Co wam się stało?
Co jest?
Nie ma jak to...
Możemy wyjść.
Co tu jest? Co, to, co tam jest?
Chodź.
Generator?
Jakiś generator, ale żeby jedna osoba <coughs> została na zewnątrz, bo nie wyjdzie się.
Dobra, chodź, chodź, chodźcie, chodźcie, później tu przejdziemy.
A tu jest jakieś laboratorium.
Chodź.
Um, a, a.
Chodźmy tu. A, przepraszam.
Ja powolny jestem.
Co tu jest?
W takim stanie daleko nie zajdziesz, musisz się jakoś wyleczyć.
O.
A i tu były takie stroje.
Jest kolejna książka.
Wow.
O, jest kolejna książka, Paweł.
Jaka?
Kolejna książka, chodź, chodź tutaj może, zobaczymy. O, proszę. Zobacz, zobacz, zobacz. Tu jest jeszcze tak.
Będziemy w takim ściem...
Ja tu wejdę w tym stroju.
Ręcznie wpisany fragment. Wpis dwa kropka pięć. Zielone. Wszystko tu jest zielone. Ściany oddychają. Nie wiem, co widziałem, ale to były rośliny. Nie takie. Słyszałem, jak ktoś wołał o pomoc wewnątrz terrarium, ale po chwili nastała cisza. Przed chwilą wszedłem do skrzydła, żeby ich wyciągnąć. I widziałem. Tu cały fragment jest zamazany. Kłęby niezliczonych liści.
Wciskało się w szczeliny. Zarastało ciała. Nie da się już stąd wyjść. A raczej to nie pozwoli. Nie odpowiadają z zewnątrz. Jeśli ktoś to czyta, to wiedz, że nie chcieliśmy takiego końca. To ożyło samo. No to jest jeszcze jakaś litera G.
Okej.
Ciekawe mnie te inicjały, kto to mógł być. A S jakby od asystenta, ale D?
Drużynowy, nie wiem, dowódca?
Nie wiadomo, może jakieś inne. Co wy kurna odpieprzacie?
E, nic?
O, poważnie.
Penak są zbroja Radia C. Zabieram go!
No dobra.
<clears throat> Przynajmniej w ten sposób nie będę was zarażał.
Jeżeli, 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 jeżeli jest, jest ci w tym ciepło, to możesz wziąć, nie ma sprawy.
He?
Tylko żebyś nie, nie już jakiegoś bakcyla.
Nie wiadomo, czy nie jest skażone, ale dobra.
Tak już jestem skażony.
Dobra, to przeczytaj teraz może w tej recepcji, nie?
Hmm. Przeszukam tu. O, są jakieś dwie.
Dwie są.
Tak. Jedna... Kurde. O mało co się w, w drzazgę nie nadziałem. Bardzo tam dużo było zarośniętego. Są, są dwie, ale jakby się niczym prawie nie różnią. Raport z dnia, zapis osobisty. Dzień trzydziesty szósty. Zmieniono ostatnio priorytet działania w placówce. Sporo osób zostało przeniesionych. Część zastąpiono nowymi. Doktora Billa, <laughs> całe szczęście, nie znosiłem tego drania. Zastąpił Sanderson. Jeffa zamienili na Denisa, a Marvina wysłali gdzieś dalej. Mówią, że na zachód. Ale nikt nie podał szczegółów. Podobno na zachodzie mają rozszerzyć placówkę. Dwa wejścia, nowe skrzydło. Sami nie wiemy po co. Stan coraz bardziej zasuwa. Szkoda chłopa. Od kilku dni wygląda jak wrak. Przynajmniej nie narzeka jak reszta. Poza tym pękła rura w korytarzu. Cała ściana w pleśni. Nie mamy kogo wysłać, więc zgłosili to do mnie. Ja? No dobrze, spróbuję to naprawić, ale najpierw muszę się tam dostać. Jeszcze to. Priorytet działań przeniesiono na, na coś zwanego Vitae. Nikt nie tłumaczy, czym to jest. Sanderson tylko mruknął, że może tym razem będzie warto.
Dziś przyjechała doktor Michelle. Podobno zna się na roślinach. No i dobrze, w końcu ktoś nowy do tego tlenu. Aha, o poranku widziałem, jak Michelle, Henry i Mary <clears throat> weszli do pomieszczenia na prawym skrzydle. Nieśli coś opakowanego. To ja to pakowałem kilka dni temu. Co oni z tym robią? Tom mówi, że podsłuchał naukowców. Podobno coś im w końcu wyszło. W połowie przynajmniej. Trzy testy zakończyły się niepowodzeniem, ale jeden sukcesem. Cokolwiek to znaczy. Parszywe dranie. Ci mądrzejsi zawsze wiedzą więcej. My tylko dźwigamy, sprzątamy i udajemy, że wszystko gra. Ale coś się zmienia. Czuję to. Tak samo jak tam na końcu, tutaj też jest na końcu jedna litera. Teraz H.
Kurde.
Pamiętasz te inicjały? A S D?
No.
To tutaj chyba będzie Denis, tak mi się przynajmniej wydaje. Tego, co tutaj przenieśli w takim razie.
No bardzo możliwe, bardzo możliwe. Tylko, wiesz co, to Paweł, no to jeszcze, jeszcze tam jedna mówiłeś coś, nie? Jest.
Tak, jest jeszcze to jedno.
No dobra, no to, no to czytaj.
Raport dnia. Zapis osobisty. Dzień trzydziesty siódmy. To miał rację. Coś im się udało. Słyszałem, jak Mary mówił do Sandersona o pierwszych oznakach postępu. Podobno trzy wcześniejsze próby były porażką, ale teraz reakcja się ustabilizowała. Nie wiem, co to znaczy, ale brzmi jak coś, co zaraz się wymknie spod kontroli. Stan wygląda tragicznie. Podobno nie śpi od czterech dni, a dziś prawie zemdlał przy konsoli generatora. Chyba już nawet nie odróżnia dnia od nocy. Mary wszczepił sobie coś do ręki. Myśli, że nie widziałem, ale miał fiolkę z jakimś płynem i widziałem, jak wbijał sobie to w ramię. Co to ma być? Testują to na sobie? Od kilku dni po Edwardzie ani śladu. Po prostu nie ma go. Jego identyfikator nadal leży przy szafce. Komputer, z którego korzystał, nagle przestał działać, a sieć się zawiesza. Jakby go wymazało. Nie wiem, czy go przenieśli, czy wydarzyło się coś gorszego. Zapytałem Toma. Powiedział, że nikt go nie widział ostatnio. Dostałem dziś podwójną dostawę do rozładowania. Wszystko naraz, a do pomocy nikogo. Sarius się spóźnił. Znowu. Komputer zawiesza się co chwilę, a do tego ten przeklęty kwiat. Tak, znalazłem go na prawym skrzydle, przy drzwiach do terrarium. Jakby wyrósł z podłogi. Zielony, dziwnie świecący, zupełnie niepasujący do tego miejsca. Jeszcze wczoraj go tam nie było. Nie dotykałem. Może to tylko jakiś chwast, który przywlókł się z dostawą. Ale tutaj? A może nie? Nie wiem. Nie mam już siły.
Na końcu jest litera A. Hm.
Ale coś, coś, coś mówił o sieci.
Powiem ci, że...
Sieci? Tu była jakaś sieć?
No, no musiała być jakaś sieć, skoro tutaj było aż tyle placówek, nie?
W sensie tak, ale używaliby zewnętrznej, tak jakby internetu? Myślę, że nie.
Może. Nie wiadomo, no bo może jakaś wewnętrzna jest jeszcze, co, co oni tu korzystają.
No, no to... No, no właśnie, no właśnie, no właśnie. To, to, zobaczmy jeszcze te pomieszczenia tutaj.
Jestem zdziwiony trochę, że nie łączycie faktów, tak szczerze mówiąc. Była tutaj naukowczyni Michelle, która była botaniczką.
Co znaczy?
Nagle się tutaj zaczęły pojawiać różne kwiaty, było przed chwilą powiedziane, że jeden z nich wyrósł z podłogi. Zauważyliście, co nas otacza?
Hm. Logiczne połączenie.
Ale rzeczywiście, zobaczcie, jak to jest tutaj za, zarośnięte wszystko, nie?
Trzeba teraz tylko...
No.
No właśnie.
To nie był zwykły zbieg okoliczności. Trzeba zapamiętać to imię, Michelle.
Dobra, mam, mam wszystkie książki, ale zobaczmy jeszcze tutaj, bo tutaj jest jakieś pomieszczenie.
Botanista.
No tak jakby roślinki tu
Hm.
Tu coś dalej się pali, zobacz.
są hodowane.
Zobaczcie. A tu jest jakiś płyn.
Jakby ten kwiat.
Zobaczcie, zobaczcie, tu jest jakiś płyn w środku.
Do czego im to jest potrzebne?
Albo było kiedyś. O, wyjdź stąd może, Oliwier.
O, to jest gorące. To jest gorące.
Ja stąd wyjdę, tak, co?
Oliwier, jakbyś chciał się odgrzać, to tutaj jest akurat trochę ciepło.
Byliśmy w serwerowni, już tam sprawdzaliśmy jakieś książki.
Tak, byliśmy, ale ja, tam jeszcze był komputer i mogę go później sprawdzić
Byliście.
To, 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 to chodźmy jeszcze tutaj.
ewentualnie.
Tu mamy jeszcze jakieś pomieszczenie.
Tu już byliśmy.
Tu? Tu byliśmy? Nie.
No byliście, próbowałam was, jak
Tu byliśmy.
A, ale my chyba tu chyba nie zwiedzili.
byliście.
A rzeczywiście tu byliśmy, przepraszam. Ma, macie rację, macie rację.
I po co żeś tam wchodził? Mówiłem ci, że tam byliśmy.
To teraz, o, zobaczcie, tam zarosło.
O, ale tu wywaliło.
To, to chyba stąd właśnie...
Zobaczmy, bo przez szczelinę, przez szczelinę, przez szczelinę. No, mało co widać.
Że cokolwiek widział.
Wewnętrzne laboratorium. Ty, a tam jest szkło.
Tak jest, no, tam.
To, to jest terrarium?
No, tak jakby.
Hmm.
E, tak jakby same rośliny, powiem wam.
To...
Okej, czyli, czyli dobra, czyli terrarium. Dobra, wchodzę tutaj.
Zobaczmy co tak.
Ile zapasów? Ja nie mogę.
No, rzeczywiście.
Przygotowali się.
O.
Hmm. Gdzieś tu jeszcze...
A bo, ej, bo tu jest trochę tak bardziej nowoczesny komputer, tylko...
Nie możesz tu...
No nie mogę tego.
Hmm.
Czekajcie. O! Ej, rzeczywiście, ej, to jest mega nowoczesny komputer.
A działa? Nie działa.
No nie, bo nie ma prądu, ale...
O, jest tu coś, jakaś książka.
Hmm.
O, są tu dwie aż.
Są jak, jakby dwie książki. Czekaj, czekaj. O kurczę, czekaj, czekaj. Coś tu jest. I to naprawdę mocnego.
Co jest?